W czwartek 24 listopada Płomień Limanowa rozegrał sparing z trzecioligową drużyną Iskry Chełmiec. Przyjezdne aktualnie zajmują 10. pozycję w tabeli ligowej. Mimo iż obie drużyny dzieliła jedna klasa rozgrywek, lepsze okazały się gospodynie i to one wygrały to spotkanie 2-1. Zawodniczki z Chełmca wygrały pierwszego seta do 22, w kolejnych widać było mobilizację oraz grę z poświęceniem zawodniczek Płomienia. To właśnie one wygrały kolejne sety do 20 oraz do 14. Jak mówi trener Kamil Król, ten sparing został rozegrany bardzo dobrze. W kolejnej kolejce Płomienia czeka bardzo ciężki mecz. Siatkarki zmierzą się ze Skawą Wadowice, która podobnie jak one nie przegrała jeszcze ani jednego spotkania. Na transmisję z tego meczu zapraszamy w sobotę od godziny 16:50.